O kurde, sześciosobowy wagon kuszetka. Nie wiedziałem, że takie jeszcze jeżdżą w P K P. Od lat nie widziałem, ale widzicie, dół, środek i góra. Jest pościel, czyli nie jest źle. No wiadomo, koc i takie materace, takie prześcieradła. Drabinka, wiadomo, i charakterystyczne miejsce na jedną małą walizeczkę nad tym. Lusterko nawet jest, można się przejrzeć. Tutaj powyżej jest taka półeczka, gdzie generalnie można zostawić rzeczy. I ruszamy z Warszawy Centralnej pięknie. Kuszetki tym się różnią od wagonów sypialnych, że są lepiej dopasowane do też jechania na siedząco. Tutaj prycz można złożyć i tutaj mamy po jednej stronie trzy i po drugiej stronie trzy miejsca do siedzenia, czyli kilka godzin mogą siedzieć, a potem się położyć i spać. Rozwiązanie z tym, że można usiąść, a dopiero potem się położyć, dużo lepsze jednak w tych kuszetkach, w większości tych nowych, gdzie są jednak cztery prycze. Wtedy wiecie, nie ma tej środkowej, więc można siedzieć wygodnie. Oczywiście ją można podnieść, tak, i złożyć, i wtedy sobie siedzieć. No, ale żeby to zrobić, to muszę zapytać konduktora, ile osób dzisiaj jedzie. No, plus ja startuję o dwudziestej trzeciej, więc jakby to nie będzie problem, jak będę cały czas leżał. O, wagon z fabryki Cegielskiego w Poznaniu dziewięćdziesiątego drugiego roku, typ sto trzydzieści cztery A B. No, od tego czasu raczej niemodernizowany. I C jeden osiem jeden siedem zero Warszawa Wschodnia, Świnoujście. Uznam. Ja się będę w Szczecinie Dąbiu przesiadał na Koszalin.